My, Polacy, jesteśmy takim narodem, co udowodnili nasi przodkowie, że potrafimy się zjednoczyć, potrafimy zrezygnować z jakichś uciech na rzecz bezpieczeństwa, na rzecz dobrostanu własnego oraz dobrostanu społeczeństwa. Udowadnialiśmy to w okresie wojny, w okresie biedy, w okresie komuny. Jeżeli była trzeba, to zaciskaliśmy pasa i potrafiliśmy rezygnować ze swoich uciech, realizacji w przestrzeni kulturalnej, rezygnacji z korzystania, mówię, z tego, co daje nam tylko i wyłącznie większą przyjemność. Jednak w dobie tego, co teraz się dzieje, Polacy po tych 10 miesiącach totalnej propagandy medialnej, politycznej, także wprowadzając różnego rodzaju obostrzenia mające na celu na poziomie świadomości i nieświadomości nas zastraszać. Mam chociażby na myśli konieczność zakładania maseczek, plakaty z koniecznością zakładania maseczek, takie piękne hasła, które doskonale wpisują się w PR Prawa i Sprawiedliwości, jak narodowa kwarantanna, narodowy lockdown, narodowe szczepienie, narodowe ratowanie seniorów. Wszystko jest narodowe, pięknie brzmiące.
No właśnie, tutaj Jacku przerwę ci, żeby dopytać, bo to moim zdaniem kompromituje w ogóle ten piękny przymiotnik narodowy. Naród polski to jest wielka wartość, to jest coś, dlaczego żyjemy, tak? Dla narodu, za naród ginęli ludzie, no a teraz to jest kompromitowanie nie tylko w ogóle tego przymiotnika narodowy, ale takiej idei narodowej, wszelkiej prawicowości, moim zdaniem przez Prawo i Sprawiedliwość. Właśnie w tym temacie.
Prawo i Sprawiedliwość to jest partia, która ima się bardzo podobnych metod do tych, które sami krytykowali, gdy rządziła Platforma Obywatelska i PSL, mówiąc, że z polityki uczynili sobie marketing. No to właśnie Prawo i Sprawiedliwość uczyniło sobie marketing, używając hasła, które najlepiej się sprzedają, które sprawiają, że elektorat ten twardy elektorat jest utrzymywany i dokoptowuje się kolejnych nowych zwolenników do swojego elektoratu. Tutaj nie ma mowy o żadnych patriotycznych wartościach, czego przykładem niech będzie nawet odznaczenie Żorżety Mosbacher, o czym jeszcze dziś będziemy mówili. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o jakieś akcenty marketingowe, propagandowe, które dobrze zostaną przyjęte przez większość społeczeństwa. Stąd tak wykorzystywane jest pojęcie narodowe, ponieważ do 2015 roku na fali kompromitacji PO-PSL ten przymiotnik narodowy był wręcz pożądany przez społeczeństwo. Za mało było tej narodowości w określeniach, w działalności rządu, w działalności polityków. Stąd zaczęli też się pojawiać.
Ale polskiej narodowości, nie jakiejkolwiek innej. <laughs>
Tak, oczywiście.
Gdy obserwujemy działalność Prawa i Sprawiedliwości, a przy tym także i prezydenta Andrzeja Dudy od 2015 roku, to widzimy, że ten przymiotnik narodowy i wycieranie sobie twarzy żołnierzami wyklętymi oraz wieloma innymi wybitnymi jednostkami z naszej historii jest na porządku dziennym, a równolegle do tego idzie na przykład uginanie się pod batem środowisk zagranicznych, żydowskich, na przykład w kwestii noweli ustawy o IPN, na przykład w kwestii nieodbierania orderu Janowi Tomaszowi Grossowi. Tutaj oczywiście możemy wiele kwestii wymieniać. No PiS to jest taka partia, która ma słabość do silnych, a brak litości do słabych, którzy są tolerancyjni, którzy są dobrzy, którzy chcą naprawdę dobra dla ojczyzny i państwa, którzy mają szlachetne intencje.